Siemano, grudniowy rozruch, dzień 15. Dzisiaj będziemy kozaczyć i to kozaczyć totalnie na grubo, bo jeszcze dodamy do tego wykrok. W zasadzie to nie jest całkowicie kozacki przysiad, bardziej to jest boczny przysiad, ale zasady ogólnie są podobne jak w kozackim przysiadzie, którym już poznałeś kilka rozruchów temu. Czyli chcesz utrzymać mniej więcej, jak idziesz w ten boczny wypad, tak jak pokazuję, kolano w linii z stopą. Czyli jakbyś spojrzał z góry, to masz kolano bezpośrednio nad stopą. No i zaraz pokażę Ci wersję trochę trudniejszą, czyli dynamiczne wejście w ten boczny przysiad. No i tutaj już w zasadzie to już znasz, czyli też sobie przechodzimy do tego wykroku. Naprawdę jest to super opcja, super opcja ogólnie na rozruch całego ciała, na rozciągnięcie dwugłowych, na rozciągnięcie pośladków, ale też i na wzmocnienie bioder, mięśni też czworogłowych, dwugłowych, mięśni tak naprawdę też zmobilizowanie trochę łydki. Mamy tutaj skręt ciała, więc naprawdę jest tu masę korzyści. Polecam.